Dzisiaj zabieram Was do Zielonej Góry. Jest 2 stycznia 2014 roku. Do Pani Barbary i Pana Przemysława ma przyjechać ich 30-letnia córka Marta, razem z dwójką swoich dzieci, z malutką Wiktorią oraz kilkuletnim Dawidem. Wiktoria właśnie tego dnia obchodziła swoje pierwsze urodziny. W związku z tym, Pani Basia przygotowała obiad, tort. I czekała na przybycie swoich gości. W końcu, poza solenizantką, jej mamą, miało pojawić się jeszcze kilkoro członków rodziny. O dziewiątej rano Marta jeszcze zadzwoniła do pani Basi i powiedziała, że z uwagi na świętowanie urodzin Wiktorii, nieco wcześniej, ponieważ około południa, odbierze z przedszkola Dawidka, tak aby wszyscy razem mogli pojechać do Hotkowa. Właśnie w Chodkowie mieszkała pani Barbara. Kiedy wskazówki zegara wskazały 11.45, Marta puściła nagle sygnał, strzałkę do swojej mamy. Pani Basia od razu odzwoniła. Marta wtedy powiedziała jej, że teraz nie może rozmawiać, ale odzwoni. Mama młodej kobiety jednak od razu zaczęła przeczuwać, że coś jest nie tak. Jej córka była bardzo zdenerwowana. Wobec tego pani Basia próbowała jeszcze później kilkukrotnie dodzwonić się do Marty. Jednak ta nie odbierała i niestety nie odzwaniała. Pani Barbara była coraz bardziej zdenerwowana. Powoli zaczęli się już schodzić goście na imprezę rodzinną, ale pomimo właśnie mijającego czasu nadal nie było najważniejszych osób, czyli Marty oraz jej dwójki dzieci, a szczególnie Wiktorii. Która w ten dzień miała obchodzić swoje urodziny. Zaniepokojona pani Barbara jeszcze kilkukrotnie dzwoniła do córki, aby sprawdzić co się dzieje. Niestety nikt nie odebrał. W końcu znerwowana kobieta razem ze swoim mężem postanowiła pojechać do Zielonej Góry i sprawdzić, czy nic się nie stało, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, co dzieje się z Martą. Barbara wzięła tylko klucze do mieszkania córki. I udała się na ulicę Lisią w zielonej górze. Kiedy wraz z bliskimi dotarła na miejsce, niestety nikt jej nie otworzył. Wobec tego pani Basia, która miała ze sobą klucze do tego mieszkania, postanowiła sama wejść do środka. W mieszkaniu jednak nikogo nie było: ani Marty, ani malutki Wiktorii, ani Dawidka. Mama trzydziestolatki była już bardzo zaniepokojona. Postanowiła niezwłocznie zawiadomić policję o zaginięciu młodej kobiety oraz dwójki jej dzieci. Kilka godzin później udało odnaleźć się Wiktorię i Dawida. Okazało się, że dziewczynka i chłopiec przebywali u rodziny swojego ojca, Jerzego. Rodzice Marty ucieszyli się na wiadomość, że wnuki są bezpieczne, ale w ich głowach zaczęło rodzić się coraz więcej pytań. Dlaczego Wiktoria i Dawid przebywali u brata Jurka? przecież Wiktoria miała obchodzić swoje pierwsze urodziny z nimi nawet jeżeli nastąpiłaby jakkolwiek zmiana planów że coś by się zmieniło od południa kiedy ostatni raz pani Barbara rozmawiała z Martą to córka raczej o tym by ich poinformowała niepokojące było również to co będzie później podkreślać w swoich relacjach pani Barbara że dzieci cały czas płakały dlatego kobieta natychmiast zabrała je do siebie już wtedy miała bardzo, bardzo złe przeczucia. Zresztą rodzina Jurka, czyli ojca Wiktorii i Dawidka, również była zaniepokojona tą całą sytuacją. W końcu jego brat też wcześniej nie wiedział, że tego dnia ma się zająć Wiktorią oraz Dawidem. Dodatkowo ojciec dzieci powiedział swoim bliskim, że przyjdzie po nie wieczorem. Niestety nie pojawił się pomimo wcześniejszych zapowiedzi. Bliscy Jerzego oraz Marty w nocy z 2 na 3 stycznia nie byli w stanie zmrużyć nawet oka. Czuli, że stało się coś bardzo, bardzo złego. Ani Jurek, ani Marta nie odbierali telefonów komórkowych. Nie było ich również w ich mieszkaniach. Dodatkowo sąsiad Marty przekazał pani barbarze, że po południu 2 stycznia widział Jerzego wychodzącego z mieszkania 30-latki. To już było nieco dziwne. Pomiędzy dwojgiem tych młodych ludzi nie układało się dobrze. Dlatego też sama obecność Jerzego przy ulicy Lisiej była nieco dziwna. Ale przede wszystkim to, że mężczyzna znosił dywan do samochodu. Mężczyzna za wszelką cenę chciał umieścić zwinięty dywan w aucie, ale niestety był on za duży. W związku z tym postanowił z powrotem wnieść owy dywan na górę. Sąsiad widząc to, zapytał Jurka, czy mu nie pomóc, jednak ten stanowczo odmówił. Ta pozornie niewinna sytuacja jednak bardzo zaniepokoiła bliskich. Co robił Jurek przy ulicy Lisiej, jeżeli już od jakiegoś czasu miał się tam nie pojawiać? I dlaczego wynosił nagle z mieszkania dywan w dniu, kiedy zaginęła Marta? 3 stycznia policja postanowiła przeszukać mieszkanie Marty. Poza samym mieszkaniem, postanowili udać się również do piwnicy. I w piwnicy znaleźli dywan, o którym dzień wcześniej wspominał sąsiad. Jak pewnie większość z Was już się domyśla, to właśnie w dywan zawinięte było ciało Marty. Policja rozpoczęła śledztwo, a pierwsze podejrzenia padły oczywiście na Jurka. Teraz zatrzymajmy się na chwilę przy postaci Marty i Jerzego, ponieważ tutaj musimy nieco nakreślić rys ich relacji, o której wspomniałam wcześniej. Para poznała się kilka lat temu. Ona sprzedawała buty w jednym ze sklepów w Zielonej Górze, a on wówczas pełnił służbę w żandarmerii Wojskowej. Pewnego dnia udał się do sklepu obuwniczego w centrum handlowym w celu zakupienia butów. To właśnie tam po raz pierwszy zobaczył Martę, która w sposób bardzo profesjonalny i z dużymi chęciami doradzała mu w wyborze butów. Młoda kobieta od razu wpadła Jurkowi w oko. Jeszcze będąc w sklepie, mierząc buty, zapytał jej, czy nie wybrałaby się może z nim na kawę. Marta była wtedy sama, dlatego też nie odmówiła. W końcu, co miała do stracenia? Może przecież z tego niewinnego flirtu w sklepie urodzi się coś więcej. Spotkali się kilka dni później. Jurek na pierwszą randkę przyniósł kwiaty i zachowywał się jak prawdziwy gentleman. Nie ma co ukrywać, że mężczyzna przypadł do gustu Marcia. Wkrótce zaczęli być razem, wynajęli wspólne mieszkanie w centrum Zielonej Góry i Marta zaszła w ciążę. Para, pomimo tego, że była jeszcze na początku swojej drogi, ucieszyła się z tych wieści i po wielu rozmowach doszli do wniosku, że lepiej będzie zakupić własne mieszkanie, niż płacić co miesiąc komuś innemu. Dlatego też zaciągnęli kredyt przy pomocy rodziców Jerzego, którzy wzięli na siebie część wierzytelności. Wkrótce przeprowadzili się do swojego własnego, wspólnego mieszkania przy ulicy Lisiej w Zielonej Górze. Byli naprawdę szczęśliwi. Ale jak często powtarzam w podcastach, do czasu. Pod koniec 2012 roku Marta dowiedziała się, że jej partner ukrył bardzo ważny, istotny fakt z przyszłości. Dowiedziała się o tym czystym przypadkiem. Po prostu pewnego razu zobaczyła, że Jerzy pobiera rentę z powodu zaburzeń psychicznych. Tutaj nie te problemy psychiczne były problemem, ale fakt, że kiedyś leczył się psychiatrycznie i po prostu ten fakt zdatał przed swoją partnerką. Marta poczuła się w pewien sposób oszukana przez mężczyznę. W końcu jest to istotny fakt, o którym warto wspomnieć drugiej osobie. Nie ma wątpliwości, że ta sytuacja nadszarpnęła zaufanie, jakim darzyła go Marta. Para jednak się nie rozstała i pomimo tego nadszerpniętego zaufania udało im się porozumieć. W sierpniu 2013 roku Jerzy stracił pracę. Takie rzeczy niestety się zdarzają. Jednak tutaj niepokojące było to, że mężczyzna wcale nie miał zamiaru szukać nowej pracy. Całe dnie spędzał przed telewizorem, trzymając w jednej ręce pilot, a w drugiej piwo. Zresztą tych piw wypijał coraz więcej, a z czasem zaczął sięgać po mocniejsze alkohole. Marta była tym bardzo zaniepokojona. Jednak mężczyzna tłumaczył, że on wcale nie ma problemu z alkoholem, tylko ma problem ze snem. A to, że jedno piwo, bądź też kilka, pozwala mu zasnąć, to inna kwestia. On po prostu w ten sposób walczy z bezsennością. Marcie nie podobał się fakt, że ojciec jej dwójki dzieci pije coraz więcej, jak i również to, że nie ma zamiaru iść do pracy. Ze względu na bezrobocie Jerzego para coraz trudniej wiązała koniec z końcem. Ale mężczyzna nadal nie widział żadnego problemu w tym, że nie pracuje. Marta była bezsilna. Kolejne kłótnie nic nie wskórały. Poprosiła nawet rodziców Jurka o interwencję. O to, aby spróbowali w jakiś sposób płynąć na swojego syna. Jego rodzice kilkukrotnie rozmawiali z nim, namawiali jego do podjęcia pracy. Celowo używam tutaj słowa namawiali, ponieważ Jerzy był dorosłym mężczyzną, był kilka lat starszy od Marty i rodzice nie mogli mu tak naprawdę niczego nakazać. Nie mogli mu kazać iść do pracy. Zresztą mężczyzna kilkukrotnie podczas rozmów zarówno z Martą, jak i swoimi rodzicami podkreślał, że już dawno nie jest dzieckiem i on nie będzie wykonywał czyichś poleceń. Po kolejnej awanturze Marta kazała się wynieść Jurkowi z domu. Mężczyzna oczywiście nie miał zamiaru się wyprowadzać, w końcu to mieszkanie kupili razem. Ponadto, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, część pieniędzy na to mieszkanie dali rodzice Jurka, a nie Marty. Dlatego też on nie miał zamiaru nigdzie się ruszać. Kobieta jednak nie odpuszczała. Starała się postawić sprawę dość jasno, że albo ona się wyprowadza i zabiera dzieci, i zamieszka w jakimś wynajętym mieszkaniu, a on będzie wysyłał jej tylko alimenty, albo ona zostaje przy ulicy Lisie w Zielonej Górze. A on odchodzi. Jerzy jednak nie miał zamiaru odpuszczać. On nadal chciał żyć z Martą i razem ze swoimi dziećmi. Jednak pewnego dnia miarka się przebrała. Podczas jednej z awantur mężczyzna pobił nie tylko Martę, ale według późniejszych relacji pani Barbary rzucił również ich kilkuletnim synem, Dawidem, o szafkę z butami. Wtedy pomiędzy Martą i Jerzem pękło na dobre. Przemoc, której dopuścił się w stosunku do ich syna, to było już za dużo dla kobiety. W październiku 2013 roku Jerzy opuścił ich wspólne mieszkanie i zamieszkał z powrotem ze swoimi rodzicami. Pomimo tego, że na koniec usłyszał od Marty, że między nimi zostało wszystko zakończone, to kilkukrotnie próbował namówić swoją ukochaną do powrotu. Kobieta jednak nie chciała o tym słyszeć. Wszystko wskazywało na to, że Jerzy spotkał się ze swoją byłą partnerką w ich zielonogórskim mieszkaniu 2 stycznia 2014 roku, czyli tego dnia, kiedy doszło do tragedii. Przypuszczenia policji poniekąd potwierdził ojciec Jerzego, który powiedział funkcjonariuszom, jak wyglądała tego dnia jego rozmowa z synem. Po południu Jerzy miał zadzwonić do swojego taty. Rozmowa była krótka, a Jurek mało wylewny. Przez telefon powiedział tylko, że zrobił coś bardzo złego i chce za to wszystkich przeprosić. Ma nadzieję, że kiedykolwiek mu wybaczą. Mówił, że bardzo chciałby cofnąć czas. Ojciec Jurka próbował go jeszcze wypytywać, gdzie jest, co się stało, przekonać, że nie ma sytuacji bez wyjścia, ale Jerzy rozłączył się i następnie nie odbierał już telefonów. 3 stycznia 2014 roku, około dwóch godzin po odnalezieniu ciała Marty, Jerzy sam oddał się w ręce policji, od razu przyznając się do zabójstwa kobiety. Został zatrzymany tuż przy lesie pod Nowogrodem Bobrzańskim, gdzie początkowo planował się ukryć. Mężczyzna przyznał się do winy i zaczął zeznawać. Według niego to on sam zdecydował się na wyprowadzkę od swojej partnerki, ponieważ nie mógł jej dłużej znieść. Według jego relacji Marta nie dawała mu żyć, cały czas mu dokuczała, wyzywała od wariatów i od psychicznych. Ponadto według Jurka Marta lubiła żyć rozrzutnie, co jemu nie pasowało. Z jego relacji wynika, że mieli problemy finansowe nie przez to, że on nie pracował, tylko właśnie dlatego, że Marta bardzo lubiła zakupy. Jerzy przyznał się, że 2 stycznia 2014 roku spotkał się z Martą, ponieważ chciał z nią porozmawiać kwestii wysokości alimentów. Młoda kobieta jednak miała być niezainteresowana jakąkolwiek rozmową. Nawet nie podjęła tego tematu i oświadczyła, że założy mu sprawę w sądzie tylko po to, aby go nękać, tylko po to, aby uprzykrzyć mu życie. Według Jerzego, podczas rozmowy Marta wpadła nagle w szał. Miała zacząć go szarpać i próbować wyrzucić z mieszkania. Kiedy Jerzy zdecydował się na opuszczenie domu, zobaczył, że jego była partnerka zmierza w jego kierunku z nożem. Mężczyzna, według jego relacji, próbował wyrwać ten nóż Marcie, co przerodziło się w szarpaninę. Oboje mieli być w Amoku. Kiedy Jerzy oprzytomniał, zobaczył, że Marta krwawi. Próbował ją ranimować, ale było już za późno. Innymi słowy, według jego zeznań przez cały czas działał w obronie własnej. Prokurator jednak nieco inaczej przedstawił prawdopodobny przebieg zdarzenia. Na to, że nie była to zwykła szarpanina, ale morderstwo, wskazywały rany Marty. Ze względu na brutalność ciosów, nie przywołam tutaj listy obrażeń kobiety. Ale oczywiście wszystkie źródła znajdziecie pod filmem. Jeżeli ktoś chciałby nieco więcej dowiedzieć się o szczegółach, zapraszam do tych materiałów, ale ostrzegam, naprawdę ciosy, które otrzymała Marta, były bardzo brutalne. Oskarżony w czasie przesłuchań wielokrotnie powtarzał, że był zaszczuty przez Martę i że zawsze jej się bał. Podczas każdej z rozmów ze śledczymi jasno wskazywał, że do tego nieszczęścia nie doszłoby, gdyby nie sama Marta która wyszła w jego kierunku z nożem. Jerzy przed sądem odmówił składania wyjaśnień, podtrzymując wyjaśnienia z postępowania przygotowawczego. Pytane o to, dlaczego ukrył ciało i dokładnie umył całe mieszkanie, zasłaniał się brakiem pamięci. W tym zdarzeniu najbardziej przerażające było to, że w tym czasie w mieszkaniu cały czas była ich córka Wiktoria. Według Jerzego dziewczynka spała w pokoju dziecięcym i obudziła się już po wszystkim. O niczym nie wiedziała i na pewno nie mogła widzieć samej Marty. Jednak pani Barbara twierdzi zupełnie inaczej. Po tych wydarzeniach miała zapytać swojej wnuczki: Wikunia, a ty widziałaś, co tata mami zrobił? Na to pytanie maleńka dziewczynka miała odpowiedzieć: Tak, baba i pokazać na głowę i nóż. Prokuratura nie odpuszczała i nie miała zamiaru wierzyć w wersję Jerzego. Dlatego też mężczyzna był pytany: Jakim cudem pamięta okoliczności sprzed i po zdarzeniu, ale nie jest w stanie opisać samego zdarzenia i tego, co później zrobił z ciałem? Wszystko tłumaczył faktem, że był w Amoku, że miał za nich pamięci. Jednak świadkowie zeznali nieco inaczej. Jerzy nie tylko był widziany z tym dywanem na schodach, który próbował za wszelką cenę umieścić w bagażniku, o czym wspominałam Wam wcześniej, ale także drugiego stycznia po południu sprzątaczka widziała go, jak skrupulatnie sprzątał piwnicę, w której jak wiemy umieścił później ciało Marty. Po tym wszystkim zabrał Wiktorię z mieszkania i pojechał do przedszkola odebrać Davida. Dzieciom powiedział, że mama wyjechała do pracy za granicą. Następnie zostawił je u brata. Sam uciekł i ukrył się w lesie. Dodatkowo biegli i orzekli, że mężczyzna w momencie popełnienia zbrodni miał w pełni zachowaną zdolność rozpoznania znaczenia czynu i pokierowania swoim postępowaniem. Sąd wziął pod uwagę oceny biegłych, jak również fakt, który został wcześniej gdzieś zauważony, że rzeczywiście w tym czasie Jerzy mógł być w bardzo złej formie psychicznej. Co na sali rozpraw potwierdzili nie tylko jego rodzice, ale również przyjaciółki i przyjaciele samej Marty. Jerzy został skazany na 25 lat pozbawienia wolności. Sąd długo uzasadniał swój wyrok. Przede wszystkim dlatego, że większość osób, z uwagi na brutalność tej zbrodni, jak i fakt, że prawdopodobnie do tej tragedii doszło na oczach ich rocznej córeczki, spodziewali się dożywocia. Jednak w tym przypadku sąd orzek inaczej. Sąd zwrócił uwagę na to, że rzeczywiście stosunki pomiędzy partnerami w 2013 roku uległy znacznemu pogorszeniu, a apatia oskarżonego i wycofanie społeczne doprowadziło do tego, że Jerzy przestał chociażby zarabiać na siebie i na swoją rodzinę. I przez to utrzymanie rodziny spoczęło na barkach Marty. Sąd zaznaczył, że to właśnie taki przebieg zdarzeń spowodował, że para się rozstała. I było to rozstanie, z którym Jerzy nigdy się nie pogodził, o czym świadczą jego wizyty u Marty. Jedna z takich wizyt właśnie odbyła się 2 stycznia 2014 roku. Ze względu na to, że Jerzy zasłaniał się z zanikami pamięci, nie można było szczegółowo tworzyć wydarzeń z tamtego dnia. Jednak sąd nie uwierzył mężczyźnie w to, że to on został zaatakowany przez Martę. Kobieta nigdy wcześniej nie zachowywała się agresywnie, nie używała siły fizycznej, ani nawet nikomu nigdy nie groziła. Natomiast Jerzy już wcześniej naruszał nietykalność cielesną osób w tym samej Marty. Ponadto ślady w mieszkaniu jasno wskazywały na to, że Marta nie była stroną atakującą, ale się broniła. Zresztą obrażenia na jej rękach, według biegłych, były też takimi obrażeniami typowo obronnymi. Poza tym, jak już wcześniej Wam wspomniałam, zakres i rodzaj obrażeń stwierdzony u kobiety, Jasno wskazywał na to, że oskarżony działał z zamiarem bezpośredniego pozbawienia jej życia. Pomimo tego, tej brutalności, nie został skazany na dożywocie. Dlaczego tak się stało? Według sądu oskarżony nie do końca działał z premedytacją, ale w zamiarze nagłym, dodatkowo nigdy nie był karany. Oczywiście nie liczę tutaj naruszenia cielesności Marty w 2013 roku, ponieważ za to mężczyzna nie poniósł żadnej kary. Wpływ na wymiar kary miała również skrucha oraz fakt, że Jerzy od razu przyznał się do popełnionej zbrodni. Wyrok, który zapadł, nie spodobał się przede wszystkim rodzicom Marty. Pani Barbara oraz pan Przemysław byli bardzo nim rozczarowani. Dla nich jedynym sprawiedliwym wyrokiem byłaby kara dożywotniego pozbawienia wolności dla mężczyzny. Kara dożywotniego więzienia dla kata, który zabrał im córkę i ośrocił dwoje dzieci. Z wyrokiem, jak to często bywa w takich sytuacjach, nie zgodził się również obrońca Jerzego, który zażądał zmniejszenia kary do 15 lat pozbawienia wolności. Według adwokata, sąd nie wziął pod uwagę dolegliwości psychicznych, z którymi zmagał się Jerzy. Ostatecznie sąd apelacyjny utrzymał w mocy orzeczenie sądu pierwszej instancji. Jerzy będzie mógł opuścić więzienie po 25 latach, nie mając możliwości ubiegania się o wcześniejsze wyjście na wolność. Ojciec Jerzego, pytany o syna, odpowiadał krótko, że wie, że jest on porządnym człowiekiem, tylko przytrafiła mu się depresja. Wiktoria oraz Dawid zostali pod opieką pani Barbary i pana Przemysława. Państwo W. kochają swoje wnuki nad życie, ale boją się, że są już starsi i kiedyś może ich zabraknąć. Ponadto według nich nikt z rodziny Jerzego nie jest zainteresowany losem Wiktorii i Dawidka. Według słów pani Basi, dziewczynka, pomimo mijającego czasu, wielokrotnie powtarza słowa: mama i nóż. I to tyle, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jestem ciekawa, czy znaliście wcześniej tę historię. Nie tylko Marta jest ofiarą tych historii, ale również Dawid i Wiktoria, którzy jednego dnia stracili zarówno mamę, jak i tatę. Do usłyszenia.